Uwaga, uwaga! O godzinie 13.
Pierwszy raz jestem na Pilkonie. Bardzo miła atmosfera, bardzo mili ludzie. Dużo komplementów dostaję za mój strój. Bardzo dobrze się bawię.
Cały czas jakieś atrakcje, cały czas coś się dzieje. Na tej edycji mamy jakby podwójną liczbę już tych stoisk, bo cieszy się to już coraz większą popularnością. Dziewczyny przyjechały, jedna z Poznania, druga z Warszawy, gdzie nocują w Poznaniu u tej koleżanki i codziennie tutaj przyjeżdżały. Także jest też, są z Krakowa ludzie, z Wrocławia są ludzie.
Jestem przebrana za Lumine, to jest jedna z głównych postaci z chińskiej gry Genshin Impact. Jak się idzie na sam event, to można poznać dużo ludzi.
Oczywiście blok prelekcyjny z pisarzami, to jest kolejna jakby strefa, która cieszy się cały czas popularnością. Strefa wolna, gdzie można sobie pozwiedzać różnych konstruktorów, czy Rzymian, czy rycerzy, czy wioskę Postapo. No i troszeczkę jeszcze rzeczy w środku, tak jak videoroomy, czyli gry retro, gdzie cały czas też właściwie pełne obłożenie, można sobie pograć w różnego rodzaju tytuły gier komputerowych czy konsol od lat 80. i w górę.
Tutaj na Pilkonie jestem pierwszy raz, mam nadzieję, że nie ostatni. Że można i ludzi poznać, i się fajnie bawić. Cała impreza jest fajnym klimatem, fajnie się bawimy już trzeci dzień.